Dzień dobry. W niedzielę była Polska, wspaniały Death Like Mass, no ale dość tych szaleństw, dość tej ekstrawagancji. Wracamy do szarej codzienności, czyli po prostu do Finlandii. Nadrabiam też zaległości, bo materiał, o którym będę dzisiaj mówił, pochodzi z maja tego roku, także kilka miesięcy w plecy mam. Zapraszam. Nie wszystko zawsze da się od razu jakoś bardzo szybko kupić. Niektóre rzeczy umykają, tego jest jednak tak dużo, że i samych sklepów jest przecież dużo, więc grzebanie i szukanie za tymi nowościami też jest czasochłonne. No ale ostatnio w moje ręce wpadł split z Finlandii. Ja o nim jestem praktycznie pewien, w majowej miesięcznicy mówiłem, bo już wtedy zwrócił moją uwagę, no ale teraz mam go na fizycznym nośniku, dlatego też robię ten materiał. Zaciekawił mnie oczywiście z dwóch powodów. No jeden jest oczywisty, bo to po prostu dwa fińskie zespoły, a drugi, bo wydaniem zajęła się niemiecka Purity Through Fire, co już nieraz mówiłem, jedna z moich ulubionych wytwórni, bo Purity Through Fire, pomimo że siedziba w Niemczech, to dużo Finlandii można znaleźć w katalogu tej wytwórni, ale i też te niemieckie rzeczy, które ona wydaje, są naprawdę zacne. Także Finlandia plus Purity Through Fire, no musiało to zaowocować tym, że poznam ten split, no i poznałem. A split zatytułowany jest tak: Kaksi liekkiä Saatanalle. I to znaczy dwa płomienie dla szatana. A dwa płomienie, no bo mamy tutaj dwa zespoły, albo zespół i projekt bardziej, bo Aesthus i Sieluhaaska. Aesthus to zespół, Sieluhaaska to projekt. Cztery utwory znajdziemy na tymże splicie, po dwa od każdej nazwy. Łącznie trwa to prawie 20 minut. Pierwsze dwa numery są Aesthus, kolejne dwa Sieluhaaski. Jest zespół, który łączy oba te projekty, bo Tak w składzie Aesthus, jak i ten jeden, jedyny członek Sieluhaaski, oni grają także w Norrhem. Norrhem, który bardzo sobie cenię, bardzo lubię. No, oczywiście z automatu nie musi oznaczać to, że będę lubił i Aesthus, i Sieluhaaskę, ale Aesthus wydał w 2000, ja sobie zapisałem oczywiście, 22 roku swojego jedynego jak dotąd pełniaka, który jest bardzo, bardzo dobry i go polecam. To jest fajne fińskie granie. Oni w ogóle od 2017 roku, tak podaje Metal Archives, ale wydali jeszcze demo w 2020, potem właśnie był ten pełniak, no i na koniec tenże split, jako znaczy na koniec, no, jak dotąd ostatnie ich wydawnictwo. Bardzo typowe fińskie granie, ale o tym za moment, jeszcze o tym, co wspólne dla obu zespołów. Otóż wydanie. No niestety jest bieda trochę, jest bieda, nawet bardziej niż trochę, jest to digipack, ale taki najbiedniejszy z najbiedniejszych. Dobrze, że przynajmniej plastik się tu znalazł i nie jest to jakiś ten cholerny digisleeve, który już w ogóle to jest kryminał, żeby tak wydawać płyty. No nie ma nic rozkładanego, tu są informacje, płyta i to w zasadzie tyle. Wiadomo, niby tylko 20 minut, to kto by się tam jakoś nie wiadomo jak rozwijał z wydaniem, no ale trochę jednak szkoda. Aesthus jest z Turku, tworzy go pięciu panów, to dosyć dużo, nie jest to jakaś bardzo często spotykana liczba składów. No i jak już mówiłem, jeden z tych panów, konkretnie perkusista, gra także w Norrhem, no i jeszcze w paru innych projektach. Aesthus nie sili się na jakieś wielkie odkrycia, na wytyczanie nowych trendów i nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie tego materiału, ale generalnie ich twórczości. To jest po prostu klasyczny fiński black metal. No tak zaczyna się ten split. W zasadzie to nie jest jeszcze sam początek, bo ten sam początek jest naprawdę świetny i bardzo porywający, no ale to sobie sami możecie sprawdzić. Generalnie te dwie kompozycje Aesthus tutaj są porywające, są chwytliwe, bujają mocno, są skoczne. To jest Aesthus dla mnie to jest jeden z tych zespołów, które dobrze wyczerpują definicję fińskiej tancbudy, którą tutaj już podawałem nieraz. To taka tancbuda, w której naprawdę jest wesoło, tanecznie, skocznie, ale można przy okazji dostać po mordzie.
No i Aesthus właśnie tak gra. Jest szybko, jest porywająco, jest w tym wszystkim sporo powietrza, jest chwytliwie, jest trochę melodii, nawet dosyć sporo tej melodii jest, ale to jest ta typowo fińska melodia, oszczędna, dosyć prosta, ale za to zapadająca w pamięć i charakterystyczna. No i tutaj Aesthus też niczym się nie wyróżnia. Także te dwa utwory można by traktować jako dobrą reklamę klasycznego, standardowego fińskiego black metalu, aczkolwiek są tu też momenty, które przywołują na myśl troszkę inne inspiracje. Jest szybciej, agresywniej jeszcze, kończy się taniec, zaczyna się właśnie dawanie po mordzie. Po dwóch numerach Aesthus wchodzi Sieluhaaska. Sieluhaaska, która to, znaczy który to, bo to bardziej bo to przecież jednoosobowy projekt, za którym stoi Sasta, właśnie też z Norchem. Od 2019 roku ten projekt ma. Wydał na początku to był split, potem w 2023 była epka, no i teraz split z Aesthus. No i tutaj właśnie ja bazuję bardziej na tej epce, bo ta epka, jakkolwiek dobra, ona była też przesiąknięta smutkiem, jakąś taką nostalgią, mizantropią, co też było wsparte trochę grafikami, zdjęciami. No i to zostało w Sieluhaasce. To jest inny rodzaj budowania klimatu, atmosfery, aczkolwiek jest tutaj też energicznie i szybko. Średnie tempa dominują w tych dwóch numerach i one lecą sobie fajnie do przodu, to jest pewne. Natomiast to jest taka tancbuda, w której raczej odbywa się stypa, a nie jakaś impreza weselsza. Sieluhaaska fajnie potrafi wykorzystać tą energię do niesienia właśnie tych smutnych melodii. Bo motorycznie te cztery utwory, dwa od Aesthus i dwa od Sieluhaaski, jak najbardziej do siebie tutaj pasują. Natomiast sam nastrój i klimat to już jest troszkę inna sprawa. O ile Aesthus jest tutaj taki bardziej, bym powiedział, bojowy, energiczny, ale w takim sensie doładowania energii, to Sieluhaaska, ona jest okej, energiczna, ale ta energia przekuwana jest w niesienie właśnie raczej dosyć smutnych emocji. Dużo w tym jest wszystkim właśnie mizantropii. No tę mizantropię, tę nostalgię, ten smutek tutaj też oczywiście podkreślają bardzo wyraziste wokale.
Także to jest też fajne dopełnienie, jakby te dwie strony splitu się dobrze dopełniają ze sobą, bo są to dwa oblicza fińskiego black metalu, teoretycznie podobne, ale tak naprawdę kiedy się wsłuchamy, to te różnice są i one wcale nie są takie małe. Podoba mi się to, jak właśnie Sasta potrafi w tych swoich dwóch numerach wpleść ten smutek, ale w taki sposób, żeby on nie dominował tej kompozycji, ale był wyraźny i na tyle wyraźnie zaznaczony, że jak najbardziej odczuwalny. Nie trzeba tutaj mieć słuchu absolutnego, żeby te smutne melodie usłyszeć. Ale są w tych dwóch utworach Sieluhaaski także fragmenty typowo fińskiego black metalu. Także wszystko tutaj jest dosyć fajnie wymieszane. Podsumowując, bardzo udany split. Ja zawsze oceniam splity przede wszystkim jako całość i no bo jest to jedno wydawnictwo i nie lubię, kiedy na przykład strona A, czy tam część pierwsza jest kompletnie odmienna od części drugiej, bo po prostu gdzieś mi się to tam, jeśli mam ochotę na jakieś emocje, to lubię, kiedy ten split gdzieś zawiera się w tym jednym zbiorze emocji, na które mam akurat ochotę. I tutaj na szczęście to wszystko ze sobą współgra, pomimo tego, że jest ten lekki rozdźwięk między tym lekkim smutkiem Sieluhaaski a tą bitewną energią Aesthus, to i tak się to fajnie uzupełnia i zgrywa. Także uważam, że to jest udane wydawnictwo, mnie się podoba, no ale wiadomo, że mnie się podoba wszystko, co z Finlandii. No może nie wszystko, ale bardzo dużo. Natomiast polecam ten splicik, on oczywiście jest w sieci. Czy warto go kupować, to jest już kwestia dyskusyjna. Oczywiście dla każdego maniaka wydawnictw fizycznych warto, no takiego jak ja na przykład, ale tak poza tym, jeśli ktoś nie musi, to nie widzę sensu, bo samo wydanie nie jest jakieś przepotężne, a to tylko 20 minut muzyki. Także pierwszy raz, nie, rzadko w ogóle to robię, żeby nie zachęcać do zakupu, ale To nie do końca tak. Zachęcam do zakupu, ale nie twierdzę, że on jest konieczny. O, koniec, bo się tak rozgadałem, bez sensu to jest w ogóle. Nie o tym miałem przecież mówić. Także polecam raz jeszcze Aesthus Sieluhaaska Kaksi liekkiä Saatanalle. O, tak się to wszystko nazywa. Purity Through Fire, maj 2024. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do następnego.